Widzowie, witam was na kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy generować na przykład zdjęcie se tu zrobię i generujemy je. No, będziemy generować zdjęcia. Zobaczymy na przykład, jak mój skin wygląda. Tak normalnie. No to pierwsze, no to gdzie by na razie zapozować ten, żeby wygenerowała nasza inteligencja sztuczna. A może przed tym cyrkiem, jak będzie dobrze. O, robimy se fotę. Robi się? Dobra, zrobiona. No i teraz dajemy to do sztucznej inteligencji. Nie? No to mam wszystkie te rzeczy z eventu różne. No i mam taki pomysł. Może byśmy zrobili jak na tej motolotni ten, zeskakujemy, ale jakby to, o, już mi przysłało się. Zaraz obejrzymy. I przy okazji zrobimy te zdjęcie. Dobra, jedziemy na lotnisko. To możemy sobie usunąć, bo mi się ta piłka nie przyda. Dobra, jedziemy na lotnisko, no i tam ze samolotu skoczymy i sobie zrobimy przy okazji fotę. I zobaczymy, jak to chat GPT nasz wygeneruje. Dobra, tędyk. No włączaj. Halo. Przepuści mnie to. To mi... Dobra, jestem. Musimy wlecieć na wysokość jakąś, no i samolot, to odpalaj się. No i polecimy. Dobra. Trzeba wyżej troszkę, żeby ta paralotnia jakoś leciała lepiej. Dobra, na razie dajemy 110. O tu i tu. Tak wysoko wystarczy, czy nie? Dobra. Dobra. Nie skręcaj. Nie mam jak to uchwycić normalnie. O.
Dobra, i teraz idziemy zobaczyć to zdjęcie, to już wklejamy do czatu. Widzowie, tak to wyszło. Nawet to nie przypomina mojej koszulki. Tam. Na mojej koszulce, ja patrzę na nią aktualnie, no i tam pisze ty, e i my. Ta, nie, ta, time. Bo coś tam się pomyliłem w czymś. To i zapomniał pomiędzy A i M, ale nie postarał się za bardzo ta sztuczna inteligencja. Nie wygląda to jak tak ładnie. Ale dobra, niech się generuje to, co zrobiliśmy zdjęcie z paralotni. Teraz ja przy okazji my zrobimy ten. Już zrobimy kolejne zdjęcia. Widzowie, teraz mam taki wymysł na zdjęcie. Patrzcie, mogę sobie tu zrobić do mnie. I my do niego wchodzimy sobie i wszystko dobrze. Ale nie wiem, czy... No zamknij się do mnie. Patrzcie, jak się zbugowało. Nie mogę, no. I patrzcie na to. Sobie te zdjęcie, no i zobaczmy, jak zareaguje na to nasz chat GPT. Jak on to wygeneruje. Oby było ładne chociaż. Dobra. Robimy zdjęcie, jest. No i teraz pokażę wam to, co się wygenerowało, bo już mi przyszło powiadomienie. Widzowie, patrzcie. Ale nawet tam nie było, ale ja nawet nie byłem nad morzem, nie latałem tym, ale to dodał. Jeszcze dodał jakiś znak YouTube'a. Jakąś babę biegającą. Kamerzystę dodał. Ale ja nawet nie byłem nad morzem. <laughs> Byłem po prostu w powietrzu. Ale dobra, nawet spoko wygenerował. Nie skomentuję tego chyba, bo takie dziwne. Nawet nie, w żadnym razie nie był wcale blisko. Blisko. W żadnym razie nikt nie był wcale blisko ten chat GPT. Dobra, jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i nara!